Upadamy przed Tobą, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie,
Żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
O łaskę śmierci w stanie łaski uświęcającej, by nikt z nas duszy nie potępił, każdy zbawił. O wytrwanie w łasce Bożej do śmierci i w godzinę śmierci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Za grzeszników zatwardziałych, którym grozi śmierć wieczna, o skruchę i spowiedź, o łaskę wiary i chrztu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ach, żałuję za me złości.
Jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
Ach, żałuję za me złości.
Jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
Ach, żałuję za me złości.
Jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któryś współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Króluj nam, Chryste.
Zawsze i wszędzie.
O spokój duszy, radość wieczną dla księdza proboszcza Augustyna Weichsla, katolickiego kapłana, proboszcza Niemca. Requiem aeternam dona ei Domine.
Et lux perpetua luceat ei.
Requiem aeternam dona ei Domine.
Et lux perpetua luceat ei.
Requiem aeternam dona ei Domine.
Et lux perpetua luceat ei.
Requiescat in pace.
Amen.
Za mamę, siostrę księdza proboszcza, za naszych bliskich. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Światłość wieczna niech im świeci.
Gdzie królują wszyscy święci, wszyscy święci z Tobą, Panem, aż po wszystkie wieki wieków. Amen.
Święty Augustynie,
Módl się za nami.
Wszyscy święci, święte Boże,
Módlcie się za nami.
Za przyczyną wszystkich świętych, kapłanów, archaniołów, aniołów, Matki Najświętszej nade wszystko, o pomoc dla miejscowych kapłanów, osób zakonnych, w odwadze porzucenia herezji schizmy, baśni Soboru Watykańskiego drugiego i poronionych wytworów tegoż Soboru, nowej mszy, znieprawionej doktryny, rozwiązanej dyscypliny katolickiej. O pomoc duszy świętej pamięci księdza Augustyna wobec miejscowych duchownych, miejscowego proboszcza, gdyby było także jako duszy czyśćcowej. Aniele Boży, stróżu mój,
Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Requiescat in pace.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Do Ciebie, święty Józefie,
Uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w potrzebach naszych. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny wybawco nasz, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Christe audi nos.
Christe exaudi nos.
Pater de celis Deus.
Miserere nobis.
Filii Redemptor mundi Deus.
Miserere nobis.
Sancte Spiritus Sancte Deus.
Miserere nobis.
Sancta Maria.
Ora pro nobis.
Sancte Joseph.
Ora pro nobis.
Joseph. Joseph. Proles David in, Inclita.
Ora pro nobis.
Lumen Patriarcharum.
Ora pro nobis.
Dei Gentici sponse.
Ora pro nobis.
Custos pudice Virginis.
Ora pro nobis.
Filii Dei nutritie.
Ora pro nobis.
Christi defensor sedule.
Ora pro nobis.
Alme familiae praeses.
Ora pro nobis.
Joseph justissime.
Ora pro nobis.
Joseph castissime.
Ora pro nobis.
Joseph prudentissime.
Ora pro nobis.
Joseph fortissime.
Ora pro nobis.
Joseph
Ora pro nobis.
Ioseph fidelissime, Speculum patientiae, Amator paupertatis, Exemplar opificum, Domestice vitae decus, Custos virginum, Familiarum columen, Solatium miserorum, Spesa grotantium, Patrone morientium, Terror demonum, Protector Sanctae Ecclesiae, Agnus Dei qui tollis peccata mundi,
Ora pro nobis. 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 Parce nobis, Domine.
Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Constitui Deum Dominum domus suae.
Exaudi nos, Domine. Miserere nobis. Et principem omnis possessionis suae.
Oremus. Deus, qui ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissimi genticis tui sponsum eligere dignatus es, praesta quesumus ut quem protectorem veneramur in terris intercessorem habere mereamur in celis, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
Amen.
Święty Józefie, patronie nasz.
Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Józefie, patronie nasz, Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Józefie, patronie nasz, Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.